Dzień dobry Państwu. Czy myślicie, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny ma za zadanie gwarantować nam dostęp do naszych pieniędzy w banku, a w razie problemów ochroni je skutecznie? Co prawda formalnie to jego zadanie, ale mówiąc kolokwialnie, czy ma on z czego strzelać i jak to w ogóle działa? Przede wszystkim, czy jego aktywa, jego majątek wystarczą nawet na lekki wstrząs w świecie finansów? Niektórzy twierdzą, że nie ma się czym martwić. Na przykład znany na YouTube pan Marcin Iwuć, bloger finansowy. Ja przyznam, że nie zgadzam się z nim i dziś udowodnię dlaczego. Dopowiem też, czego nie mówił, z czego składa się majątek B F G i przede wszystkim na czym opiera się tak naprawdę bankowość. A to po prostu czeski film. Żeby było jasne, szczególnie informacja dla hejterów, moim celem absolutnie nie jest zdyskredytowanie tego pana, bo na tyle, ile miałem kontakt z jego materiałami dostępnymi publicznie w internecie, uważam, że to fachowiec. Tak więc zachęcam do oglądania dalej tego wideo po to, aby dowiedzieć się czegoś więcej, bo planuję w nim rozszerzyć to, czego właśnie blogerzy finansowi nam nie mówią. Nie mówi też żaden redaktor, nie mówi prasa, po prostu wszyscy chcą, żebyśmy żyli w jakimś przekonaniu. Raz jeszcze cześć i dzień dobry. Tomasz Piekielnik z tej strony. Dla osób, które po raz pierwszy przybyły na ten kanał, jestem ekonomistą z wykształcenia, z zawodu doradcą podatkowym. Na co dzień doradzam i prowadzę merytoryczne kursy oraz szkolenia z finansów, podatków i biznesu. I tak już od kilkunastu lat. Na tym kanale postanowiłem dzielić się z Państwem czymś więcej niż inni. Chcę ukazywać fakty, moją ich interpretację oraz ukazywać Państwu drugą stronę medalu. W tym wideo zbadam dla Was, jaka jest prawda o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. Liczby i dokumenty nie kłamią. Sztuka tylko otwierać właściwe strony. Przeanalizujemy razem liczby i fakty. Sprawdzimy, czy w razie upadku małego albo dużego banku mogą pojawić się problemy i co może oznaczać dla tych, którzy mają dużo albo mało gotówki. Przyznam Wam, że jestem zaskoczony tym, jak wiele osób dysponujących nawet dużymi pieniędzmi nic nie wie lub bardzo mało wie na temat bezpieczeństwa finansowego. Wielu moim klientom otwieram na to oczy. W sumie to często na tym polega moje doradztwo czy prowadzone indywidualnie warsztaty z klientami. Zwykle w ich trakcie czy to na szkoleniach nie rekomenduję, w co inwestować. Raczej prezentuję drugą stronę medalu i przestrzegam. Dzięki temu moi słuchacze czy klienci sami podejmują rozsądne decyzje inwestycyjne i nie kierują się chciwością. A ja nie oferuję niczego, nie sprzedaję żadnych akcji, obligacji, funduszy, złota, nic podobnego. Na pierwszym miejscu stawiam bezpieczeństwo aktywów.
A nieraz to w przypadku moich klientów duże miliony złotych. Bez względu na wszystko, warto abyśmy sprawdzili, jak jest naprawdę i odpowiedzieli na pytanie, czy pieniądze w banku są bezpieczne, czy powiedzenie pewne jak w banku wciąż działa. Bo zdaje się, że to pojęcie zostało nam wmówione i wszystko opiera się na wątłych fundamentach. Dużo przy tym marketingu, finansjery i opowiadania bajek nieświadomym ludziom. Niech za dowód posłuży taki oto fakt. Jeżeli idziemy do banku z naszymi pieniędzmi, umieszczamy w nim depozyt, czyli składamy w nim nasze pieniądze na naszym rachunku oszczędnościowym. Co robi bank z tymi pieniędzmi? Bank używa tych pieniędzy do tego, żeby pożyczyć innym w formie kredytów. A więc bank nie pożycza ze swoich, bank pożycza z naszych pieniędzy. I co ciekawe, jeżeli tam się coś podzieje, klienci banku nie oddadzą swoich pieniędzy na czas, nie zwrócą swoich kredytów lub bank gdzieś je źle zainwestuje, to po prostu dzieje się problem. Dzieje się problem taki, że bank staje się niewypłacalny, ale niewypłacalny na nie swoich pieniądzach, tylko na naszych. Prawda, że czeski film? Mało tego, system prawa skonstruowany jest w taki sposób, aby to wszystko było zresztą gwarantowane. Nam, na nasz koszt. Tak oto, drodzy Państwo, funkcjonują te zagadnienia i na tym opiera się tak naprawdę idea Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Nie łudźcie się, że to jest jakiś fundusz, jakaś instytucja, która nie wiadomo skąd ma pieniądze. Może Marsjanie przysłali, prawda? Ale spokojnie, już takich dygresji nie będę czynił dalej, tylko posługiwać będziemy się po prostu liczbami. Ale tam, gdzie trzeba, wskażę na odpowiednie wątki. Proszę, udostępniajcie ten materiał, gdzie się da. Zostawcie Państwo komentarz dla algorytmu YouTube. Niech coraz więcej osób będzie świadomych liczb i faktów. Zaznaczam, celem moim nie jest straszenie, a jedynie ukazywanie rzeczywistości w niezakłamanej optyce. Nie znaczy to oczywiście, że wszystko musicie przyjmować bezkrytycznie. Zachęcam do własnych przemyśleń. W ramach wstępu chcę Wam powiedzieć, że jako Polacy mamy całkiem sporo gotówki w bankach. Jak donosi Rzeczpospolita, P K O B P i mBank przyciągnęły najwięcej depo- nowych depozytów klientów detalicznych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wynika z naszej analizy. Depozyty klientów detalicznych na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przedstawiają się następująco. Zaznaczam, to są już wyłącznie depozyty klientów detalicznych, a więc nie firm, instytucji. P K O B P dwieście sześćdziesiąt trzy miliardy złotych. Za chwilę dowiecie się Państwo, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny ma majątek wart łącznie około dwadzieścia kilka miliardów złotych. W samym P K O B P gospodarstwa domowe, nie firmy, nie instytucje, tylko i wyłącznie osoby prywatne mają zdeponowane dwieście sześćdziesiąt trzy miliardy złotych. Ale proszę zostańcie do końca tego nagrania, bo za chwilę, czy za kilka chwil przejdziemy do konkretów. Konkrety, konkretnie do tego, co kryje się w tym bilansie Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, będziecie tym zaskoczeni, obiecuję. Następnie czytamy, w mBanku sto dwadzieścia trzy miliardy złotych mają polskie osoby prywatne.
P K O, P K O S A sto dwadzieścia miliardów, Santander Bank sto osiem, I N G sto pięć, Millennium sześćdziesiąt dziewięć, Alior pięćdziesiąt jeden i B N P Paribas czterdzieści dziewięć, Bank Handlowy osiemnaście. Mniej więcej w połowie minionego roku banki zaczęły ostro konkurować między sobą o klientów, znacząco uatrakcyjniając swoją ofertę oszczędnościową. W efekcie w całym sektorze wartość depozytów gospodarstw domowych na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niemal podwoiła się w koń-, w porównaniu z końcem dwudziestego pierwszego roku. Nie oznacza to jednak, że Polakom aż tak mocno wzrosły dochody. Tak duży przyrost na dobrze oprocentowanych kontach okupiony został spadkiem wartości rachunków bieżących, które są zwykle nisko oprocentowane, a inaczej mówiąc, klienci banków chętnie przerzucali swoje pieniądze tam, gdzie dało się więcej zarobić. No dobrze, mamy już pewną skalę złapaną, znamy punkt odniesienia. Dla przypomnienia, gospodarstwa domowe, osoby prywatne mają w bankach bilion złotych, w samym P K O B P ludzie prywatni mają dwieście siedemdziesiąt miliardów. Suma bilansowa sektora bank-, bankowego w Polsce to dwa przecinek siedem biliona złotych, a wszyscy, którzy mogą deponować gotówkę w bankach, czyli firmy, instytucje, mają łącznie jeden przecinek osiem, ponad jeden przecinek osiem biliona złotych. I teraz na tym tle będziemy za chwilę badać Bankowy Fundusz Gwarancyjny, jak wypada i czy rzeczywiście będzie miał on z czego strzelać. Przechodząc do strony Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, możemy się dowiedzieć, że zasady gwarantowania depozytów to polskie prawo. Są one uchwalone w ustawie z dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. Bankowy Fundusz Gwarancyjny chroni środki, depozyty zgromadzone w bankach krajowych, spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych i oddziałach banków zagranicznych. Podmioty, które objęte są gwarancjami, znajdziecie, drodzy Państwo, także na stronie internetowej. Tego są setki, jeśli nie co najmniej dziesiątki, dlatego że oprócz tych banków komercyjnych znanych nam wszystkim, alfabetycznie tu wymieniając Alior Bank, Bank B P H, Bank Millennium, Ochrony Środowiska, Credit Agricole, I N G, mBank, Nestbank, Plus Bank, Santander Bank i tak dalej, i tak dalej. Mamy jeszcze banki spółdzielcze. Ich jest całkiem sporo, jak tutaj możecie zauważyć. Tych banków jest naprawdę dużo, bo w-, funkcjonalnie z punktu widzenia B F G są to odrębne podmioty. Mamy też i skoki, których jest, jest też nieco, oraz oddział banków, jeden oddział banku zagranicznego, ale też są podmioty w upadłości. Najważniejsze jest jednak teraz, abyśmy odpowiedzieli na pytanie, komu gwarantowane są środki, jak działa mechanizm gwarancyjny i jakie środki są chronione, w jakiej wysokości, w jakich konstelacjach. Bardzo szybko udzielę odpowiedzi na te pytania. Otóż Bankowy Fundusz Gwarancyjny w przypadku spełnienia warunku gwarancji, trzeba to podkreślić, wypłaca środki gwarantowane do wysokości ustawowo określonej kwoty. Czytając dalej informacje ze strony internetowej B F G, dowiadujemy się, że Spełnieniem warunku gwarancji w przypadku banku jest zawieszenie jego działalności, to po pierwsze. Po drugie, ustanowienie zarządu komisarycznego, o ile nie był wcześniej ustanowiony. I po trzecie, złożenie przez Komisję Nadzoru Finansowego wniosku o ogłoszenie upadłości banku albo o złożenie, albo złożenie wniosku o ogłoszenie upadłości banku przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny w ramach przymusowej restrukturyzacji. I teraz, drodzy Państwo, to wcale nie jest tak, że spełnienie tych warunków następuje niezwłocznie. Jeżeli sobie wyobrażacie, że na przykład jakiś bank ma problemy, ponieważ nie wytrzymał tak zwanego runu na bank i zamknięte są jego drzwi, nie wypłaca gotówki, to jeżeli myślicie, że siedem dni od tego momentu dostaniemy środki na nasze konta, czy wy dostaniecie środki na konta, to jesteście w błędzie. Tu potrzeba być skrupulatnym i wiedzieć, że te siedem dni to biegną dopiero od momentu spełnienia warunków. A ten moment chociażby ogłoszenia upadłości takiego banku może nie nastąpić tak bardzo szybko i automatycznie. Według mnie jednak do takiej sytuacji, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych było to w ostatnim czasie, także i w Polsce raczej nie dojdzie, dlatego że moim zdaniem, jeżeli bank większy szczególnie będzie miał problemy, a nawet ten mniejszy, to jak już sami Państwo wiecie, Bankowy Fundusz Gwarancyjny nie ma tyle środków, żeby sprostać roszczeniom klientów. Tak więc pamiętajcie, drodzy Państwo, siedem dni jako termin, w którym otrzymujemy środki wskutek zadziałania gwarancji Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, biegnie dopiero od jakiegoś terminu, który związany jest ze spełnieniem trzech warunków, o których już wiecie. Teraz pora, aby powiedzieć dwa słowa na temat tego, jak chroni B F G środki osób fizycznych czy firm. Po pierwsze, jeżeli chodzi o osoby fizyczne, środki podlegają ochronie do wysokości stu tysięcy euro, ale o kwotach za chwilę. Natomiast mało osób wie, że środki także osób prawnych, czyli spółki z o o, spółki akcyjnej podlegają ochronie. Podlegają ochronie także środki tak zwanych jednostek organizacyjnych nie mających osobowości prawnej, na przykład spółki komandytowe, spółki jawne. Ponadto ustawa o funduszu wyodrębnia również kasy, szkolne kasy oszczędnościowe, kasy zapomogowo-pożyczkowe czy rady rodziców. Natomiast bardzo ważne jest, żebyśmy wiedzieli, że nie podlegają ochronie środki banków i skoków, środki Krajowej Kasy Oszczędnościowo-Kredytowej i instytucji finansowych oraz firm inwestycyjnych, w tym funduszy inwestycyjnych i T F I oraz funduszy emerytalnych. I to jest, drodzy Państwo, niuans, o którym warto, abyśmy pamiętali, szczególnie jeżeli właśnie inwestujemy w różnego rodzaju inwestycje na rynku kapitałowym, co do których potrzeba szczególnej ostrożności i wiedzy przede wszystkim, żeby na tym rynku funkcjonować. Gwarancjami objęte są konta osobiste w złotówkach, w walutach, lokaty w złotówkach i w walutach, rachunki wspólne, rachunki osób nawet niepełnoletnich i t-, konta firmowe. Czyli jeżeli prowadzę działalność gospodarczą jednoosobową i mam w banku konto firmowe oraz w tym samym banku mam konto prywatne, to tu uwaga, obowiązuje mnie jeden limit w ramach gwarancji B F G, sto tysięcy euro, równowartość oczywiście. A więc to informacja bardzo ważna dla osób, które obracają większą gotówką. Jeżeli prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą, to mogę skorzystać z dwóch, trzech, czterech limitów za każdym razem razy sto tysięcy euro, jeżeli rozłożę środki na dwa, trzy, cztery banki. No dobrze, a teraz obiecana konfrontacja ze słowami znanego na YouTube pana Marcina Iwucia, blogera finansowego, czy bardziej rozszerzenie jego słów i rzeczowa polemika. Aby razem z Państwem odsłuchać fragment tego nagrania, pozwólcie, że założę słuchawki.
Natomiast pamiętajcie, że przede wszystkim w naszym systemie jest Bankowy Fundusz Gwarancyjny i te aktywa Bankowego Funduszu Gwarancyjnego mogą się wydawać małe, bo one wynoszą teraz, no to jest na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo jeszcze nie, nie, nie ma aktualnego sprawozdania, to było dwadzieścia sześć miliardów złotych wobec wszystkich depozytów w bankach, to jest bilion siedemset dwadzieścia trzy miliardy, a, tych, a ponad bilion jest tych gwarantowanych.
Ja tylko skomentuję dodatkowo, w bankach suma aktywów to ponad dwa przecinek siedem biliona, natomiast same depozyty, czyli płynna gotówka, którą banki przyjęły od gospodarstw domowych i instytucji, to nawet okolice jeden przecinek osiem biliona.
Ale kilka rzeczy. Pierwsza sprawa, B F G obejmuje aż pięćset dwadzieścia dwa banki. Jesteśmy ciekawi, czy wiedzieliście, że aż tyle tych banków jest. dwadzieścia dziewięć to banki komercyjne, reszta to no, banki spółdzielcze, bo depozyty B G K nie są objęte B F G, B F G. sześćdziesiąt dwa przecinek trzy procent depozytów podlega gwarancji B F G, czyli z całej kwoty depozytów to jest ta część, która nie podlega tej gwarancji i to są pewnie głównie depozyty jakichś dużych korporacji, bo myślę, że bogate osoby nie trzymają tylu pieniędzy w jednym banku.
Rzeczówka chyba też nie podlega, prawda?
Poza tym środki na zabezpieczenie depozytów B F G to około dwadzieścia sześć miliardów, czyli tylko dwa przecinek cztery procent,
I tutaj uwaga, za chwilę udowodnię na podstawie danych wprost ze sprawozdania finansowego, że dwadzieścia sześć miliardów to jest suma aktywów, suma bilansowa Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Tam absolutnie nie ma takiej kwoty jako funduszu na gwarantowanie wypłat w razie problemów oczywiście dla Kowalskich, dla osób fizycznych, dla firm w ramach tego limitu stu tysięcy euro. Ale za chwilę to Państwo zobaczycie.
ale to nie przeszkodziło temu, żeby B F G spełnił swoje gwarancje i było jedenaście upadłości banków komercyjnych i aż dziewięćdziesiąt dziewięć upadłości skoków i banków spółdzielczych.
sto dziesięć, słuchajcie, taka statystyka od dziewięćdziesiątego piątego roku.
I pewnie większość z nas pamięta jedną, dwie upadłości, a o większości nie słyszała.
I tu chcielibyśmy bardzo mocno zaapelować o spokój i chłodną głowę, bo już widzieliśmy materiały na YouTubie, że B F G, jak upadnie jeden duży bank, to koniec, B F G wyparują pieniądze i to będzie Armagedon. Nie, to nie będzie Armagedon, a dlaczego wytłumaczy to Maciek.
Z prostej przyczyny, że choć ta kwota jest w B F G mała na pierwszy rzut oka, to trzeba sobie zdawać sprawę, że środki w B F G pochodzą przede wszystkim obecnie z wpłat banków. Co roku banki taką daninę do B F G wnoszą,
I tu uwaga, jedna chwila. A skąd banki mają środki? Przecież środki w banku to są tak naprawdę te pieniądze, które pochodzą z depozytów. Czyli widzicie Państwo, potraficie sobie to wyobrazić. Jest to bardzo ciekawy obieg zamknięty. Czyli sami gwarantujemy, jaki fundusz ma do dyspozycji Bankowy Fundusz Gwarancyjny i jakimi środkami ten fundusz zasilają banki, bo to robią oczywiście z naszych pieniędzy.
ale przewidziane są też inne źródła finansowania na wypadek trudnych wydarzeń. I tych źródeł jest sporo, ale zaznaczyliśmy dla Was takie trzy, które koniecznie trzeba wspomnieć. Środki z kredytów z Narodowego Banku Polskiego, środki z pożyczek udzielonych z budżetu państwa i środki uzyskane z pożyczek udzielonych przez inne systemy gwarantowania.
I tu, drodzy Państwo, obnaża się w całej rozciągłości fikcja, moim zdaniem przynajmniej, istniejąca fikcja, która powoduje, że tak naprawdę sami sobie to wszystko gwarantujemy. Co oznacza moim zdaniem, że w razie poważnego krachu w sektorze finansowym tak to różowo nie będzie wyglądać, jak przedstawiali ci panowie. Szczególnie, że jak sami zwracali uwagę, środki czy fundusz, którym dysponuje B F G, może być w razie problemu, w razie czego zasilony znowu, po pierwsze, ze środków Narodowego Banku Polskiego, ze środków pożyczek, czyli pochodzących z pożyczek budżetu państwa, a budżet państwa znowu to są pieniądze podatników. Budżet państwa ma pieniądze pochodzące z wpłat podatków. To są główne źródła finansowania budżetu państwa. Więc mamy taki obieg zamknięty, w którym tak naprawdę no, ten biedny Kowalski, biedny Polak, biedny przedsiębiorca jest do tego obiegu przymuszony i nie ma wyjścia. Nie da się z tego de facto wyjść. Tak wygląda ten świat finansów. Więc chciałem Państwu zwrócić uwagę na to w ramach rozmawiania o drugiej stronie medalu, po to, abyście mogli dzięki materiałom, które dla Was przygotowuję, rozszerzać horyzonty, ale także prowokować się do krytycznego myślenia i zwracania uwagi na tą wszechobecną arcypoprawność, drodzy Państwo. A teraz przechodzę już do obiecanego bilansu Bankowego Funduszu Gwarancyjnego na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To nagranie przygotowuję dla Państwa w dniu dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego i Bankowy Fundusz Gwarancyjny jeszcze nie opublikował sprawozdania finansowego za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, co jest według mnie Lekko zastanawiające. Czym jest bilans? Jest to zestawienie tego, co posiada i tego, co jest dłużny Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Tak samo jak jakakolwiek inna spółka. Tutaj obowiązują po prostu zasady sprawozdawczości, w pewnym sensie zasady rachunkowości. I teraz suma bilansowa banku, danego banku, nie oznacza wcale, że tyle ten bank ma. Suma bilansowa firmy nie oznacza, że to wszystko jest jej. Tylko to, co należy do B F G w przypadku bilansu Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, czy w przypadku spółki to, co do niej należy, co wynika z bilansów, musimy dopiero obliczyć, bo tak naprawdę taką prawdziwą własnością to jest to, co odpowiada kapitałom własnym. Bo to bardzo proste liczenie jest. To tak jakbyśmy musieli od sumy bilansowej, czy sumy aktywów, odjąć wartość zobowiązań. Bardzo prosty przykład. Wyobraźmy sobie, że mamy w aktywach, że mamy w aktywach, o tutaj narys-, napiszę aktywa, mamy w aktywach, a w aktywach towar o wartości jednego miliona, nieruchomość o wartości dwóch milionów złotych i gotówka o wartości jednego miliona złotych. Suma bilansowa takiego bilansu niewątpliwie wynosi cztery miliony złotych, a więc suma bilansowa. Natomiast, żeby poznać cały obraz sytuacji finansowej danego podmiotu, no to potrzeba jeszcze zerknąć, co się kryje w pasywach takiego podmiotu. I teraz w pasywach mamy fundusz własny, czy kapitał własny, kapitał zakładowy, tak to się nazywa, fundusz własny oraz zobowiązania, na przykład kredyty. I teraz, jeżeli chodzi o wielkość zobowiązań, no to w tym moim przykładzie, który tu Państwu prezentuję, co gdyby założyć, że ta firma, który, dla której ten przykładowy bilans tutaj narysowałem, ma trzy miliony długów, trzy miliony kredytów, trzy miliony zobowiązań. Okazuje się, że jej fundusz własny wynosi jeden milion i oczywiście suma pasywów wynosi również cztery miliony złotych. To tak na marginesie warto, żebyśmy pamiętali, bo ta wiedza nam się przyda, gdy czytamy na co dzień prasę, interesujemy się finansami czy ekonomią. Wracając jednak do tego Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, chciałbym zwrócić uwagę na to, że suma bilansowa wynosi w Bankowym Funduszu Gwarancyjnym dwadzieścia osiem miliardów złotych. Pytanie, czy to rzeczywiście jest ta wartość, którą może, która może chronić Polaków w ramach jakiegoś, czy w przypadku jakiegoś ranu na banki? Otóż, drodzy Państwo, w aktywach jest pokazane to, co bank ma. I co ten bank posiada? Środki pieniężne, gotówka cztery miliony złotych. Jak na ten moment to jest taka wartość środków. Należności od instytucji finansowych, czyli te składki, te dopłaty, o których mowa, czyli składki mówiąc krótko, którymi finansowany jest B F G, jeżeli ze strony banków. To jest dwa miliardy osiemset pięćdziesiąt milionów. Ale tutaj jest pozycja bardzo ciekawa, obiecałem, że będziecie zaskoczeni.
dwadzieścia pięć miliardów siedemset sześćdziesiąt pięć milionów złotych to papiery wartościowe i inne aktywa Skarbu Państwa. No i tutaj zadaję retoryczne pytanie, jaka jest ich dzisiaj wartość rynkowa, bo przypomnę, co jest w ogóle źródłem powodu problemów bankowych w Ameryce, które mogą się też przelać na Europę. Wielu ekonomistów o tym mówi, że to jest kwestia nie czy, tylko kiedy. Obligacje są takim instrumentem finansowym, które działają w taki sposób. Jeżeli dwa lata temu zakupiłem obligacje oprocentowane na półtora procent, a dzisiaj do kupienia są obligacje o oprocentowaniu na przykład osiem procent, to się okazuje, że jeżeli ja bym dzisiaj zmuszony był sprzedać moje obligacje lub chciał, to ja nie uzyskam za nie takich pieniędzy, jak dzisiaj za nową obligację. Wyobraźmy sobie, że dwa lata temu kupiłem obligację pięcioletnią, a dzisiaj mogę kupić obligację trzyletnią za osiem procent. No to, drodzy Państwo, jest rzeczą logiczną, że moja obligacja jest warta, ta stara jest warta znacznie mniej. I te spadki wynoszą kilka czy kilkanaście procent, to w zależności od różnego rodzaju czynników. To tak tylko na marginesie. I to było powodem między innymi problemu banku S V B. Mówi się, że polskie banki nie są podatne, tak jak banki amerykańskie, na tego typu problemy, natomiast jasno też mówią wszyscy, że żaden bank nie ma szansy wytrzymać pędu na bank po pieniądze. Jeżeli jakaś część klientów, pięć, dziesięć procent klientów nagle zwróci się do banku po wypłatę swoich oszczędności, każdy bank musi zamknąć drzwi i powiedzieć, nie mamy środków na ich wypłatę. Widzimy tutaj, że są to dłużne papiery wartościowe, a więc, drodzy Państwo, jeżeli B F G miałby stanąć przed sytuacją zadziałania i wypłat, to musiałby spieniężyć te obligacje. I zastanawiam się, im dalej oczywiście płynie czas, tym potencjalnie te obligacje mogą być mniej warte. A wraz z każdą podwyżką stóp procentowych, ja wiem, że od ośmiu miesięcy w Polsce nie było tych podwyżek, ale wraz z każdą podwyżką stóp procentowych wartość tych obligacji po prostu maleje, bo maleje wartość obligacji wyemitowanych w czasach, gdy stopy procentowe były niższe. Przejdźmy teraz do pasywu Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. To tutaj odczytamy informacje dotyczące funduszu własnego i tego, jakimi kapitałami czy ewentualnie zobowiązaniami charakteryzuje się tenże bilans. Czytamy w tym bilansie, że zobowiązań Bankowy Fundusz Gwarancyjny wcale nie ma tak dużo, to jakieś dziewiętnaście milionów złotych w stosunku do skali jego działania i kapitału, czyli sumy aktywów, to war-, bardzo symboliczna wartość. Natomiast ciekawie robi się tu. Fundusz Gwarancyjny Banków siedemnaście miliardów złotych. To jest, drodzy Państwo, wartość, która przeznaczona jest w ramach B F G do gwarantowania depozytów. To jest Fundusz Gwarancyjny Banków. Kolejna wartość siedem, dziewięć, dziewięć miliardów pięćset pięćdziesiąt osiem milionów złotych to jest Fundusz Przymusowej Restrukturyzacji Banków. A więc na ten moment to ta wartość, podkreślam, siedemnaście miliardów z całej sumy bilansowej dwudziestu ośmiu miliardów złotych jest przeznaczona do, w razie czego, funkcjonowania jako ten fundusz gwarancyjny banków. Jeżeli chodzi o fundusz gwarancyjny K A S, jest to kwota trzydziestu czterech milionów złotych. A drodzy Państwo, fundusz restrukturyzacyjny banków to jest zupełnie inna pozycja i musiałyby powstać, e, no, szczególne okoliczności, żeby ta wartość mogła zasilić także i tą. Natomiast ja twierdzę, że nie ma się co spodziewać, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny będzie musiał wypłacić miliardy złotych. I tutaj się w pewnym sensie zgadzam z p-, panem Marcinem Iwuciem, którego to wideo miałem okazję kilka chwil temu Państwu zaprezentować. Dlatego, że wydarzy się najprawdopodobniej coś takiego, co miało miejsce w Stanach Zjednoczonych. W Ameryce, w sytuacji, kiedy było jasne, że bank upada, z tym ogłoszeniem upadku wstrzymano się do piątku. Założę się, że działo się to już w porozumieniu pomiędzy tym bankiem a Fedem, czyli bankiem centralnym i, a, a, i amerykańską instytucją odpowiadającą po-, Polskiemu Bankowemu Funduszowi Gwarancyjnemu, czyli F D I C. Dlatego, że łatwiej jest procedować tego typu ruchy w weekend, bo w weekend zwykle nie dokonywane są transakcje, ludzie nie pracują, nie otrzymują pensji, banki nie wykonują, nie księgują po prostu operacji. Co takiego się jednak wydarzyło? Tam upadł bank Silicon Valley Bank, tam upadł bank Signature Bank i jeszcze dwa inne mniejsze banki. Przy czym zaznaczam, Silicon Valley Bank był to bank, którego aktywa są dwa razy większe od banku P K O B P, a i tak ten bank był poza dziesiątką, pierwszą dziesiątką w Stanach Zjednoczonych. Ale do rzeczy. Fed zainterweniował wraz z agencją F D I C, czyli odpowiednikiem B F G, i spowodowano, że ten bank został potem przejęty, ale bardzo szybko przymusowo zrestrukturyzowany. Konkretnie to rząd amerykański poprzez ramię Fedu uruchomił specjalną linię pożyczkową na zasilenie w płynność tego banku i każdego innego, który tam upadł, w kwocie bagatela pięćdziesiąt miliardów dolarów. Więc ja uważam, że jeżeli dojdzie do sytuacji analogicznej w Polsce z jakichś powodów, to oczywiście, że N B P czy rząd, czy wszyscy oni w porozumieniu nie dopuszczą do tego, żeby kasa Bankowego Funduszu Gwarancyjnego była wyczyszczona w, w na przykład pięćdziesięciu, czy osiemdziesięciu, czy dziewięćdziesięciu procentach. To jest, drodzy Państwo, moja prognoza rzeczywistości. Oczywiście nie wiem i trudno ocenić mi prawdopodobieństwo tego, czy do takich sytuacji może dojść w Polsce. To wszystko jednak nie oznacza, że będzie tylko różowo, bo gdy run na banki będzie naprawdę duży, tak jak wspomniałem, nie pomoże jednak Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Ale gdy on będzie naprawdę duży, to nie pomoże nawet bank centralny. Mówi się, że są banki zbyt duże, żeby upaść, ale bierzmy proszę pod uwagę, że może tak się stać, że ta reguła zostanie złamana. Sami proszę ustalcie prawdopodobieństwo tego. Dla mnie na przykład to na dziś pięćdziesiąt procent, co oznacza, że nawet mając przykładowo, gdybym miał sto tysięcy euro Nie trzymałbym wszystkiego w banku, tylko przynajmniej połowę w innej formie. Czy to w gotówce, czy to częściowo w złocie. Tak naprawdę trzeba by się zastanowić i za każdym razem indywidualnie ocenić pod kątem sytuacji danej osoby, co z danymi środkami. Natomiast wracając, gdyby to była gotówka, już upraszczam, oprócz innych aktywów jak nieruchomości, złoto i tak dalej, to nawet takiej wartości nie trzymałbym w stu procentach w banku. Pora na krótkie podsumowanie. Wiecie już, drodzy Państwo, jak działają gwarancje Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, jaka to jest kwota. Zaznaczę, że istnieją sytuacje, kiedy to kwota jest nielimitowana, ale są to szczególne sytuacje, gdy na przykład ktoś otrzymał jakieś zadośćuczynienie po jakimś wyroku sądowym. Istnieją też przypadki wyższych limitów w sytuacji, gdy ktoś posiada środki i może to udokumentować pochodzące ze sprzedaży domu na przykład. Natomiast co do zasady jest to sto tysięcy euro per bank, per podmiot, który jest objęty gwarancją, czyli osoba fizyczna, ale także spółka. I co do tego nie mamy wątpliwości. Wiemy też, że kapitały, czy fundusze, czy suma bilansowa w ogóle Bankowego Funduszu Gwarancyjnego nie pozwala nawet na, no powiedzmy, delikatny katar w sektorze finansów. Natomiast, tak jak już Państwu powiedziałem, ja przynajmniej i tak spodziewałbym się wkroczenia wcześniej po prostu regulatora z jakimiś dodatkowymi gwarancjami, pożyczkami, czy chociażby skorzystaniem z możliwości udzielenia dodatkowych pożyczek, czy dofinansowania przez Skarb Państwa, czy Narodowy Bank Polski, o czym też już wspominaliśmy. Niemniej nie oznacza to wszystko, że będzie tylko różowo. Według mnie ten problem sektora finansów dopiero się nawarstwia i to za sprawą bardzo, ale to bardzo wielu czynników. Tak więc proszę, uważajcie na siebie, dbajcie o swoje finanse i oszczędności. To byłoby na tyle w tym wideo. Bardzo proszę o pomoc w promocji tego kanału. Jeśli Wam się podobało, drodzy Państwo, łapka w górę, subskrypcja, ale bardzo będzie mnie też ciekawić, co sądzicie o tych treściach, które Wam przedstawiam. Proszę o pozostawienie komentarza. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.